Czy to dobry kierunek, żeby tu było więcej zieleni, a mniej miejsc parkingowych?
Nie, zdecydowanie zły, znaczy się zdecydowanie zły. To można patrzeć pod różnym kątem.
Posadzić więcej drzew, zrobić więcej deptaków, a miejsca parkingowe w całych Katowicach by się przydały, ale naprawdę nie wiem, gdzie można by je tu zrobić.
Więcej miejsc parkingowych.
Dobry kierunek, dlatego że to jest tlen dla nas, to jest zdrowie.
Myślę, że jest to bardzo dobry kierunek zmian, bo brakuje nam tej zieleni w centrum miasta. Jak widzimy, są tutaj tylko takie wysepki z drzewami postawione na głównej ulicy w centrum.
Wiedząc, jak tu parkują pracownicy, dostają mandat po 100 zł za każdym razem, no to moim zdaniem albo więcej miejsc parkingowych darmowych, albo bierzemy się za po prostu, nie wiem, parki i tak dalej.
W Stanach chociażby mamy przykład, że ludzie też wracają do tego i usuwają te drogi 3-4-pasmowe na rzecz właśnie parków zieleni.
A zieleń jest okej.
Czy w centrum miasta powinno być więcej zieleni, czy więcej miejsc parkingowych?
Dojechaliśmy samochodem i wcale nie było tak łatwo się zatrzymać, więc głowa mówi zieleń, albo odwrotnie, no. Wydaje mi się, że lepiej więcej miejsc parkingowych.
I da się w centrum przeżyć bez samochodu?
Jak najbardziej. Ja jeżdżę tramwajem, jest mi dobrze.
Przed centrum miasta powinno być zostawione <laughs> za samochody.
Oczywiście, że się da, tym bardziej, że zrobione są te centra przesiadkowe na peryferiach, więc się da.
Czyli ścisłe centrum miasta to nie jest miejsce na ekologię, tylko raczej na załatwianie spraw i parkowanie.
Znaczy się też może być, poza tym, że po prostu jak są takie niedociągnięcia, jeśli chodzi o taką infrastrukturę, no to uważam, że gdzieś dalej musimy się przenieść po prostu troszeczkę choćby, żeby tu właśnie stworzyć takie wygodne miejsce do po prostu bycia, komunikowania się i pracowania.
Powiem ci tak, że czasami może być tak dużo ludzi. Ostatnim czasem dużo jest Ukraińców, uchodźców i może być po prostu brak miejsca dla, no i po prostu na spacer.
Warszawska też jest bardzo piękna, ma takie piękne kamienice, także spacery w sam raz.